Kolejny dzień, <laughs> kolejna przechadzka. Zobaczcie, jaka tu jest fajna działka. Wow. Ciekawa jestem, czy ona jest na sprzedaż, czy nie. Pięknie tutaj jest. Właśnie wy się mnie pytacie, dlaczego u mnie na działce jest mało palm. A zobaczcie tutaj, tu prawie w ogóle nie ma ani jednej palmy. Większość to są właśnie fikusy. To, co widzicie, to jest fikus. Tutaj są sosny amerykańskie. <laughs> One się tak nazywają, bo mają bardzo długie igły. Tam jest dom w oddali. I palmę może zobaczymy gdzieś jakąś taką samosiejkę, gdzieś zaraz niedaleko. Ale ogólnie na Florydzie, ja już Wam to nieraz mówiłam, na takiej dzikiej Florydzie palm brak. Palmy są posadzone, bo po prostu mają dobre warunki tutaj. No patrzcie, nie ma. A tutaj tajemnicze wejście. Jest tam dróżka i można pójść. Wiecie, że nasza działka, czy ktoś to pamięta, była właśnie tak zarośnięta, że nawet na nią nie można było, w jednym miejscu można było na nią wejść. O, tutaj macie palmy jako takie, ale jak widzicie, całe są zarośnięte. O, jest tutaj palma. I to jest palma, która zawsze rośnie na Florydzie. O, taka właśnie. Ona teraz jest, wiecie, no, w strasznym bałaganie. Nie jest przycinana, zdziczała, ale to są palmy, które możecie spotkać naturalnie na Florydzie. I taką palmę u nas na działce znaleźliśmy ostatnio. O, to są właśnie te palmy. U nas też one rosną. Ale tu fajnie, jaki tutaj jest ten. Puszcza normalnie wręcz. U nas tak było właśnie zarośnięte wszystko.